No, wracamy na parking. Idziemy do sklepu. Jakieś pieczywo kupić. Myślę, że trafimy coś. To ludziska po świętach się rzucili, to wszystko wykupią. Mojego widać przy tym żółtym słupku. Musicie sobie podciągnąć programem, bo niestety nie ma dużego zbliżenia. <clears throat> Coś pobrudziłem, ale nie wiem gdzie. Ja muszę się tutaj wygogolić, kochani. Jedną ręką to tak nie za bardzo, ale muszę. Dobra. Wyłączę na razie.